Łaka, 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 ła, ko, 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 dziwy i ełki. Wycisz, kurwa, wycisz. Jeszcze troszkę. Okej, teraz mogę nawijać. Troszkę rozjaśniłem, gdyż no napierdalało mi troszkę słoneczko tutaj po monitorze i nic nie widziałem. Ale to mniejsza z tym. Gameplay z gry Risen 2. Na samym wstępie pochwalę się nowym wyglądem mojego kanału. Zawdzięczam to użytkownikowi Krzychu Gamer. Pozdro dla ciebie. Świetna robota, no po prostu o to mi chodziło, no pięknie, pięknie. Tak więc tam troszeczkę pseudo playlist wykonałem. Ogólnie odświeżony jest właśnie cały ten interfejs, znaczy się interfejs, wygląd mojego kanału. No dobra. Co tu jeszcze powiedzieć, żeby po prostu nie zapomnieć i wrócić do komentowania. O, tutaj jak tu sobie poglądacie, jak się robol myje, dokładnie tu za uchem i tak dalej, tutaj chyba się golił. Dobra. Nie podszywam się, nie tyle co się podszywam, nie naśladuję, nie inspiruję się, chociaż nie mówię, że jest zły, a mowa tu o Roja, o Rojo, o Roja, no dokładnie. Pewnie ich znacie, przecież to jest niemożliwością, żebyście ich po prostu nie znali. Rocky, Rojo. Oglądam tych właśnie artystów, że tak powiem. I po prostu nie życzę sobie, żeby ktokolwiek... Nie, inaczej może to kurwa ujmę. Nie podoba mi się, jeżeli ktoś mówi, że inspiruje się, czy robię podobne, czy po prostu naśladuję. Nie mówię, że są źli, tylko ja po prostu robię to od dawien dawna. Czyli typowe bluzganie, bezsensowne gadanie no, podczas grania, czyli no komentowanie niedzielnego gracza, oczywiście z soczystą dawką bluzgów. To tyle, jeżeli chodzi o ludzi, którzy kurwa po prostu mnie tutaj Wkurwiają, no bo jak się nie zdenerwować, jeżeli robię sobie coś, co tam kurwa chcę, tak? For me i for kurwa my widzę, więc no po prostu nie życzę sobie takich kurwa komentarzy, że o KwiAteK, za dużo roja się naoglądałeś, coś tego, coś tego. Ja od zawsze tak robię, raz lepiej, raz gorzej, ostatnio przeważnie gorzej. Zauważyłem to po statystykach filmów, że no jakoś nie potrafię skupić waszej uwagi i jakoś tak pod koniec naprawdę mało ludzi ogląda. Może za długie, chociaż no nie sądzę. Zupełnie już pod koniec pierdolę takie głupoty, że nie da się po prostu tego słuchać. Co jeszcze chciałem powiedzieć? A, no i kurwa oczywiście pozdrowienia dla <clears throat> moich kurwa jednych z lepszych fanów. Nie chcę tu nikogo dzielić, ale dla tych, co po prostu najwięcej się udzielają. No czołgista, ja pierdolę, jeszcze ktoś tam jest. No jest kilku takich użytkowników, no po prostu po komentarzach można po prostu wywnioskować kto, jak się udziela i tak dalej. No to pozdrowienia dla nich i zacznijmy napierdalać. Tak więc jestem na drugiej wyspie, która nazywa się, nawet sam nie wiem. W każdym razie Sziemny mnie namówił. Dobra, idziemy pogadać, kurwa. Zaznacz na mapie. Jest coś na mapie? O kurwa. Daleko. No nic, pędzimy. A nie, no jakieś zapasy by mi się przydały. Czekajcie, kto on... Co ty tu robisz? Ty jesteś od broni. Dobra, idziemy ze świniopasem pogadać. <clears throat> No jak kurwa nie masz czasu, ty?
Nie, nie mam teraz czasu.
Dziką świnię ci zapierdolę, będę na niej jeździł.
Nie, nie mam teraz czasu.
No to nie, spierdalaj. Świetnie. Kurwa, mam jakieś tu żarcie? No to przecież tu poginę. No i zwykle w świecie. No i teraz leć do tej siksy, kurwa. Od baru. No, namówił mnie Sziem. W oczekiwaniu na cash do zakupu Diablo 3. Albo Kraka, hehehe. Już niedługo co do Kraka, bo tam Skid Row działa. Dobra, sobie tutaj usmażmy mięsko. Padnij, powstań, raz, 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 raz. I wypierdalaj. Pohandlujmy. Dobra, strój stary kurwa. Nie. Piła do kości, kilof. Na razie nie będę tego kupował.
No nie mów, że nie masz żarcia, kobieto, zlituj się. Kurwa, kto tu ma jedzenie? Może ten od magazynu. A nie, on mówi, że on nie handluje, chociaż...
Te rejestry same się nie wypełnią.
O, świetnie. Nikt tu nie ma jedzenia? Dobra, zdobędę coś w dżungli. Idziemy na żywioł. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No gra jest świetna, kurwa, jest dubbing, jest wszystko pięknie. Troszkę teraz mi ścina. Troszkę mi ścina, no bo jednak jest podczas tego nagrywania. To mam tak jakoś 18 klatek, troszkę za mało. Co jeszcze tu mogę powiedzieć? <clears throat> Nie, no musicie pograć, to jest naprawdę, kurwa, no coś wyjątkowego, nie? Zauroczyła mnie gra tym, że...
Ej, czemu się tutaj szwędasz?
No bo kurwa lubię.
Idiota, spłoszysz wszystkie zwierzęta.
A co ty tu robisz, kurwa? Ha, zgadłem.
Co ty tu robisz?
A jak myślisz? Poluję!
No to na chuj stoisz?
Polowałem, dopóki nie spłoszyłeś zwierząt.
Dupą, kurwa.
Kiedyś w końcu dorwę tego drania jaguara. Pewnie w jego jaskini, jak ty będziesz się tu rozbijał.
Jaki to jaguar?
No jaki? Jaguarowaty, kurwa.
Taki, który pożera idiotów jak ty.
Silnik V6, kurwa, 300 koni.
Chciałem ci zaoferować pomoc, ale...
Dobrze.
No.
Od zbyt dawna zadręcza ludzi, ale nikt nie wie, gdzie ma kryjówkę. Ja wiem. Wyśledziłem ją.
Do jaskini?
Nie, kurwa. Do dupy. Pomogę ci.
Pomóc ci?
Jeśli proponujesz, owszem. Za mną.
Za mną. Dobra, suniemy, kurwa. Juuu, od razu szpada, żeby tu małpy napierdalać, jak mnie zaatakują. O, wyjebane.
Jesteśmy.
O kurwa, daleko, no świetnie.
Od teraz musimy być cicho.
Ha. Cicho, jeszcze czego.
Czas dobyć broń.
Dobra, zamknij dupę i jedziemy, kurwa. Szarża! Wow, ciemno. Cip, cip, cip. Taś, taś. Do lwa, kurwa, do lwa. Spierdalaj! Jeb! Strzelaj, kurwa! Yeah! I jeb maczetą w zęby, kurwa. Co ty masz? Aha, nie mam tej piły do kości, więc nie pozbieram pierdu.
Za mną!
Co za tobą? Czekaj, ja tu sobie pozbieram. Ej, ej, ej. Bo szef mi powiedział, żeby eksplorować. Wszystko dokładnie. O, jest, żyła rudy. No, świetnie, kurwa, ciekawe czego. Zbieramy korzonki, wszystko co podleci, a potem już, wiadomo, uzbiera się, no i te 15 do 15, już mamy 300, jak to mi Sziem tłumaczył.
Tutaj sobie skoknę. Mapa. Yeah! Mapa z kurwa drogą do skarbu. UPIA.
To musi gdzieś tu być. Wejdziesz i zajmiesz się nim. Zgoda?
No co? A, kolejny. Troszkę sobie zjedzmy. Nie. Kurwa, już dawno go zabiłem.
Dobra robota. Tito będzie zadowolony.
Tito.
Proszę. To w ramach nagrody.
50 sztuk.
Pójdę do Tita.
No to idź. Idź i kurwa nie wracaj. Pewnie już spadła oglądalność. O! Dla tych kurwa wytrwałych chciałbym dowiedzieć, kto konkretnie ogląda do końca. Tak więc teraz sobie kucnę. Albo nie. Jeżeli kucnę, to musicie na... Nie. Albo inaczej. Kto mnie teraz ogląda, niech napisze w komentarzu mózg rozjebany. I tyle. I to będzie takim pseudodowodem. Z chęcią bym po prostu zobaczył. Pudło! Aha, nie mam kości. Jeszcze jedna mapa? Nie ma. Dobra, idziemy dalej. Mamy mapę skarbów, ale możemy ją w zasadzie wykorzystać. Czy tak? Aktywne misje? Nie. Wybrzeże Ostrzy. Skarb. Okej, pokaż na mapie. Czyli cofamy, tak. Z tego co dobrze widzę. I idziemy wykopać skarb. Czyli po prostu jednym słowem was troszeczkę... O, jest gdzieś tutaj. Idziemy, kurwa. Piękne widoki, piękny dzień. Co to, kurwa, jest? Aha. I tu mamy zakopany skarb, klikamy, mamy łopatę i heja. No, trzeba stękać, to jest podstawa. Kurwa, to łopata jaka olbrzyma. Popierdolona. No ale wtedy nie znali takich technologii jak kurwa koparka itp. Łatwizna.
No, to jest świetne. Są pułapki, które po prostu wyskakują, wbijają ci się w plecy, no musicie zagrać, nie? Spokojnie. O, 500 golda, srebrny talerz i rubin. Wszystko zapierdol. Dziękujemy. Dostaliśmy trochę chwały, czyli tego expa. No i tak to mniej więcej wygląda. Patrzcie na te błyski, jeb, kurwa, nic nie widzę, a jeszcze rozjaśniłem bardziej. No bo jednak to słońce mi troszkę denerwuje. Dobra, pamiętajcie, mózg rozjebany, hehehe. No i tyle, pozdro. Trzymajcie się, oczekujcie następnych gameplay, mam nadzieję, bo niedługo Max Payne, coś jeszcze, więc powinno być fajnie. No to trzymajcie się. Aha, jeszcze zapiszę, bo pod F9 mam, kurwa. Wyłącz frapsa, mi wczyta, kurwa.